Odpieluszkowanie dziecka nie musi być trudne. Akcyjne, pomocne na tym etapie będą akcesoria dla dzieci, które uczynią z odpieluchowania prawdziwą, dorosłą atrakcję. Nauczanie przez pokazywanie. Maluchy kochają naśladować swoich rodziców, dlatego należy wykorzystać ten fakt do nauki korzystania z toalety. Idealnie, jeśli dziecko może wejść do łazienki, kiedy mama lub tata z niej korzystają. Co więcej, rodzice powinni głośno informować o tym, co tam będą robić. Powiedzenie, muszę zrobić syku i udanie się z dzieckiem do toalety będzie pierwszym, bardzo ważnym krokiem edukacyjnym. Ten warto połączyć, wybierając odpowiednie akcesoria dla dzieci, to jest nocnik. Pociecha będzie mogła przetrenować na sucho korzystanie z własnej toalety, by z czasem rozpocząć naśladowanie dorosłych w sposób rzeczywisty. Ważne zakupy. Przeglądając różnorodne akcesoria dla dzieci można pokusić się o samodzielny wybór nocnika, nie mniej idealnie, jeśli to dziecko wybierze go samodzielnie. Pamiętajmy, że to, co atrakcyjne dla dorosłych, może okazać się kompletną porażką w oczach dziecka. Jeśli maluch chce mieć wszystko dokładnie takie samo, jak dorośli, idealny będzie nocnik, toaleta dla dzieci. Inne wybiorą wersje bajkowe czy grające. Odpieluszkowanie to proces ciągły, który nie powinien być zaburzany podczas wakacji czy dłuższych podróży. W tym przypadku idealnie sprawdzają się akcesoria dla dzieci, które umożliwiają ich spakowanie i użycie w razie potrzeby niezależnie od miejsca. Standardowy nocnik trudno spakować, ale jeśli kupimy nocnik turystyczny, na przykład Potet Plus, lub wielorazowe wkłady silikonowe i zaopatrzymy się także w wersję jednorazowych wkładów do nocnika, możemy być pewni, że to będzie najlepszy i najbardziej ekonomiczny zakup. Idealnym zakupem będzie wielofunkcyjny nocnik z nakładką na toaletę dedykowany nie tylko starszym dzieciom, ale także i maluchom, które nie akceptują dziecięcych toalet i chcą natychmiast korzystać z wersji dla dorosłych.